Zastanawiasz się nad pójściem na tańce? Zapraszamy do nas do Champion Team. Jest tam super atmosfera oraz organizacja.
Różne obozy, półkolonie i oczywiście zajęcia.
Zapraszamy.
Zapraszamy na nasze social media: Facebooka, TikToka, Instagrama. Nazwa to Champion Team, Podłoga Wałbrzych, Champion Team, Podłoga Wrocław.
U nas znajdziecie różne rodzaje tańców: hip-hop, jazz, towarzyski oraz pole dance. Wszystko, co sobie wymarzycie. Zapraszamy. Układ hip-hop. Zaczynamy go tańczyć. On jest mega ogólnie luźnym stylem tańca. Polecamy go serdecznie.
Układ jazz jest bardzo podobny do baletu, ale jednak bardziej wyczerpujący.
Taniec towarzyski połączony z tańcem hip-hopowym. Jest bardzo męczący, jak i zarówno dla dzieci i dorosłych. Zapraszamy serdecznie do nas do Champion Team. Zapraszamy serdecznie na naukę tańca nowoczesnego, jak i zarówno dla dzieci i dorosłych. Dziękujemy za wysłuchanie.